No, siema. Eee, zaraz zejdę ze słońca, to będę lepiej widoczny. Dociekliwi z Was, moi drodzy widzowie, moja przepiękna społeczności, e, pięknych, światłych idealistów, wielkich umysłów. Dawajcie suba. Pewnie zauważyliście, że mam te same tłuste włosy, co na poprzednim e, unboxingu produkt żywnościowy. Pierwszym, ten będzie drugi. E, I koszulkę też mam tą samą, bo robię to tego samego dnia. Zresztą wracając stamtąd, ale nie przeciągając. To jest ten produkt. Otóż kupiłem to w polskim sklepie, ale jest to jakieś ruskie, ukraińskie, no gdzieś stamtąd. Jakaś przekąska rybna, nazywa się Treska Pikanta. Eee, nie Tereska, ale Pikanta na pewno. Eee, na rynek niemiecki, bo najwięcej jest napisane po niemiecku, zresztą od tego się y, zaczyna. Jest też Greka, Hiszpania, Portugalia, Great Britain of course. Ech, nie ma nic właśnie po e, cyrylicowemu, także nie jestem w stanie stwierdzić, skąd taki przysmak do nas przyszedł, ale jadłem kiedyś z Rosji suszone właśnie ryby. Bardzo dobre były. A teraz sprawdzimy sobie te, żebyście wiedzieli, czy... Ja pierdolę, jak to jebie. Byliście kiedyś na takiej dzikiej plaży? Gdzieś płynęliście między zarośla z nosem za blisko trochę wody i tam były zdechłe ryby? Właśnie tak to jebie. Fuck. Da. No nie wiem, czy ja to zjem. No. Tak to wygląda. Prześwituje przez to światło. Bardzo tłuste jest. A, nie jest pikante. Hmm. No, smakuje tak, jakbyś w sklepie zoologicznym wszedł na ten dział z akwariami. Napił się wody albo zaczął je lizać. Hmm. Nie wiem. Chyba to obmyję trochę z tej soli. I pikante. I dam kotom. Fuj, nie chcę tego. Ech. Nie kupujcie tego. Chyba że macie fioła na punkcie ryb. Albo chcecie wiedzieć, jak smakuje akwarium, nie liżąc go od środka. Ech. Ja pierdolę, ale jebie.